I kończąc powiem coś, czego się nie spodziewałem, że kiedykolwiek powiem. Dzisiaj sprawdzimy, czy co? Czy hybryda na autostradzie ma sens? <clears throat> Przepraszam, jesteśmy po zatankowaniu. Zaraz Wam pokażę. Zasięg szacowany 818. Ale jak tu jesteśmy, jeszcze inny temat, popatrzcie, co widzicie. Owszem, jesteśmy w Toruniu, ale zobaczcie, jaka jest piękna szyba. <laughs> Bo muszę Wam powiedzieć, że samochód ma miesiąc, a szyba ma jeden dzień. <laughs> Ja po miesiącu już przednia szyba do wymiany poszła. Ale no bez winy Corolli. Corolla jest niewinna, było lekkie uderzenie kamieniem. Pojechałem do firmy, żeby to naprawić, to uszkodzenie szyby, ale niestety szyba miała inne plany i wygląda tak. Wyglądała tak. Ale mniejsza o to. Z aktualności, ja wiem, że nie chcecie filmu o Corolli, ale będzie o Corolli. Z aktualności jeszcze jedna rzecz, mianowicie samochód ma imię. A na imię mu Niunia.
Co chcesz zrobić?
Nic, kochanie, na razie nic nie chcę, dziękuję.
Nie można przetworzyć komunikatu.
No jak widzicie, no komunikacja jeszcze tak nie do końca działa, ale zobaczymy co. W każdym bądź razie ruszamy, lecimy prawie 400, pewnie 90 kilometrów i zobaczymy, czym to się je.
Sometimes you gotta pray for a victory.
Odezwę się później.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo.
Pierwszy wyjazd Corolli na autostradę tak naprawdę. I zaraz zobaczymy. Osiągniemy sobie, wezmę Was do ręki, osiągniemy sobie prędkość autostradową. Musimy przyspieszyć, bo ciężarówka.
Odcinkowy pomiar prędkości.
Tak,
500 metrów.
nie będziemy szaleć, ale 140 wrzucimy na blat i zobaczymy, czy jest głośno to, o czym wszyscy mówią. Na razie mamy 120, a pokażę Wam, tak będzie prościej.
Rozpoczęcie pomiaru prędkości.
A mamy 130.
Jakoś bardzo na tym polu power to nie jesteśmy. Zbliżamy się. Nie żeby ona jakoś chętnie chciała wchodzić na te prędkości, no ale też nie narzekajmy.
Gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of on my feet when I touch the ground. Front of A to
Dzień dobry Łódź, dzień dobry Łódź, A1 wjeżdżamy. Zasadniczo to będziemy przejeżdżać nad A2. No i co? I mamy pierwsze obserwacje, które nikogo nie zaskoczą. Przejechaliśmy 150 km. Straciliśmy no lekko ponad 100 km zasięgu. No ale ludzie kochani, wszyscy dobrze wiemy, że hybryda przy pewnej prędkości staje się słabym samochodem z dodatkowym bagażem, który trzeba przewieźć, bo system hybrydowy no swoje waży. Więc trzeba go... Ma to wpływ oczywiście. Natomiast zaskakujących rzeczy, mile zaskakujących, powiem wam, przy prędkościach autostradowych ten szum wcale nie jest taki, jak wszyscy opowiadają, że nie idzie wytrzymać, że jest tragicznie. Da się jechać. Mnie osobiście mile to zaskakuje. Także fajnie jest. Za chwileczkę
Zatrzymany pojazd. 100 metrów.
No już, no starczy. Za chwileczkę pewnie nam słoneczko się pokaże. Nadal jest 15 stopni. No i co? Przejechaliśmy 152, zasięgu 553. Życie! <laughs> Ale powiem wam, fajnie jest. Dobra, popatrzcie chwilę przez drogę.
Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. I'm faced with a lot of different choices these days. Do a rock and Rolex account a blue face. The whole world know my name off a mixtape. I still got
Dzień dobry, dzień dobry, witam z S1.
Raport sytuacyjny. Przejechaliśmy 331 km od Torunia.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Niunia, daj spokój. 331 km. 2 godziny 40 minut. Zasięgu nam zostało 194 km. Oj, powiem wam, żłopie, ale no było przewidywalne to. I ja osobiście no zgadzam się. No to wiecie, no od was zależy. Albo chcecie oszczędnie, albo chcecie szybko. No nie da się połączyć tych dwóch. Niestety to nie jest diesel. Ale teraz zaczynamy walczyć. Walczymy o procent udziału elektrycznej jazdy, bo na razie jesteśmy na poziomie 11%. W związku z czym, no umówmy się, hybryda na autostradzie EE. Ona nie istnieje. Ale znowu, wszystko od was zależy.
Prace drogowe. 1300 metrów.
Wiem, że są prace, wiem. Toż ja tu już, nie wiem, czwarty raz w tym roku. W każdym bądź razie, wracając do tematu. Jeżeli jesteście w stanie się pogodzić z tym, że no wieziecie dodatkowo parę kilogramów, które u was nie będą działać na autostradzie, to nie ma problemu. Jakie będzie zużycie średnie paliwa, no to sprawdzimy sobie na stacji, bo będziemy tankować. I zasadniczo nie wiem, czy w Oświęcimiu, czy już w Suchej Beskidzkiej. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Jedno jest pewne, w tej chwili nasza prędkość no już nie będzie taka radosna, autostradowa. Będziemy poruszać się trochę wolniej. Nadal jest 15 stopni, mimo że jest godzina 6:16. Z takich bardzo dobrych wiadomości to aż wam muszę pokazać. Otóż jechaliśmy stamtąd, zwróćcie uwagę, pochmurno, a moi drodzy, jedziemy tam. Tam jest pogoda. Do następnego.
Z innego ujęcia. Przepraszam, widzicie słupek, ale słońce na was nie świeci. Tak, słońce wyszło. Ha! Piękny świat, moi mili. Więc o, ale was przewróciło, przepraszam. Przepraszam. Jeszcze raz. Z innego ujęcia, moi mili. Skończyliśmy dwupasmówki, S1 za nami. Jesteśmy w Lędzinach, zaczynamy już jazdę drogami <clears throat> krajowymi. No cóż, 3 godziny, 7 minut, 376 km, zostało nam 106. W Oświęcimiu będziemy się tankować i tam nagram wam statystykę dwupasmówki. To, że żłopie, no to ustaliliśmy już, ale ja na to wyraziłem zgodę. Ja chcę pić, młoda jest, niech se pije. Natomiast co mnie mega zaskoczyło i to bardzo pozytywnie, mianowicie stabilność na drodze. Ten samochód nie jest czuły na podmuchy boczne, wyprzedzanie ciężarówek, ekrany, nawet przy <clears throat> wyższych prędkościach nie ma żadnej reakcji, żadnego odczucia. Tak jak było przy Kruszynie, która no była wysoka, ale była ciężka i środek ciężkości miała nisko, to mimo wszystko ją tam po tej drodze miotało przy bocznym wietrze, czy szczególnie jak był boczny wiatr, wjazd czy wyjazd z ekranów, czy mijanie, wyprzedzanie ciężarówki, no to było no takie mocno nieprzyjemne. Podobnie zresztą zachowywała się Cupra, co dziwne, ale ona w ten sposób reagowała z uwagi na swoją wagę, bo ona prawie nic nie ważyła. Natomiast tutaj fantastycznie. <clears throat> Ja myślę, że to wpływ na to ma Buda. No to jest klasyczny sedan, taki, który chciałem. Także tym jestem mega mile zaskoczony. No i co? I jedziemy teraz. Pokażę wam trochę z drogi, żebyście tam potem nie mówili, że tylko ja i...
The same brother since sixth grade. G-Wagon, red seats, we on Biscayne. Trips to the Florida Keys, we imported these. Thanking God for the life he afforded me. All this jewelry on my body, I could light the hood. I need a brown skinned chick just like Meagan Good. Holding up every promise that I ever made. Music in the background, it's a serenade. Been rapping 10 years, boy, this ain't a phase. I paid dues, paid rent, and I stayed the same. I had teardrops running down my face. I've been through a lot, I had real pain, but thank
No to jesteśmy w Częstochowie, to popatrzmy sobie. Co nam wyszło? Nie jest źle. Ja jestem zadowolony. Do zobaczenia później, cześć. Jedziemy sobie przez Oświęcim. Opowiem wam, jestem mega zaskoczony. 7,9 przy takim przelocie, z takimi prędkościami. No to mnie rzeczywiście zszokowało. A ja liczyłem, że my to tam koło dychy będziemy bez problemu. A tu proszę. No coraz bardziej mnie zaskakuje ta Corolla. Taki zwykły samochód. I popatrzcie.
God, cause we really on the better days. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down
Wiemy, że Corolka radzi sobie na autostradach. No teraz ją na winkle weźmiemy. Zobaczymy. A pewnie spostrzegawczy już wiedzą, gdzie jesteśmy. Droga na Przysłop, czy przez Przysłop. Ta, na której tak katowałem kruszynkę wielokrotnie. Także zobaczymy, jak tutaj się sprawdzi. No jak słychać, jesteśmy w sektorze power, a jest dobrze. I zakręt. Dobrze jest. Co prawda wiecie, że pod górę to ona się lekko męczy. To nie jest jej ulubiony kierunek jazdy, ale bez problemu. Trzymamy tempo benzyniaków, więc fajnie jest.
bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. What's a life without sacrifice? Sometimes you gotta thank God and just roll the dice. Pacino. Uh-huh, uh-huh.
No ślicznie.
I prawy. Teraz lewy. No powiem wam, nie wyrzuca zakrętów. Przechyłu żadnego. Na zakrętach powiem wam, że no... Ja wiem, że co po niektórych będzie to profanacja, ale bym powiedział, że się zachowuje jak Cupra. A Cupra w zakrętach się zachowywała wyśmienicie. To już ostatni zakręt. Dokładnie. Dobrze, moi mili. Ja lecę teraz trochę umyć Corolkę. No za chwilę dojeżdżam do domu i przedstawię mamusi nowy pojazd, bo ona jeszcze nie widziała. Dlatego musi być czyste. Co prawda, jak zwykle usłyszę, że taki samochód, jakby czerwony był i to czerwony jak Mazda, to mu. No ale co zrobić? Każdy ma prawo do swojego zdania. Póki co autostrada daje radę, winkle daje radę. Teraz od Oświęcimia minęła godzina 20, 68 km. Jazda na napędzie elektrycznym 61%. Można? Można. I kończąc powiem coś, czego się nie spodziewałem, że kiedykolwiek powiem. No jestem zachwycony Corollą. I pamiętajcie, to jest cały czas zwykła Corolla. Z tym was zostawiam. Najlepszego. Do następnego. Cześć.